Spośród gamy sygnalizatorów firmy Mivardi M X trzydzieści trzy to sygnalizatory z najwyższej półki, w twardej obudowie zabezpieczającej komplet, a w komplecie tutaj mamy trzy sygnalizatory i odbiornik. Z tyłu są przylepione kolory, które odpowiadają kolorom L E D ów w sygnalizatorze, żeby szybko można było rozpoznać, który jest który. Przed włączeniem jeszcze tu jest purpurowy, tu na przykład mamy sygnalizator w kolorze żółtym. Rzecz istotna, baterie standard. Baterie dziewięciowoltowe zasilają te sygnalizatory, jak również, jak również radio. Kolejna rzecz, która ostatnio jest modna, ale dość często się przydaje, to te stabilizatory do wędzisk, jeżeli łowimy pod kątem. W tym przypadku nie są one na stałe, są wkręcane i dobrze, bo czasami są niepotrzebne, a poza tym w etui zajmowałyby dużo miejsca. One są bardzo wysokie. W dolnej części dwie gumowe podkładki i kontra do przykręcania do podpórki albo do rodpoda, a ponadto z boku wejście do podświetlanego swingera. Na bocznej ściance mamy cztery przyciski. Pierwszy aktywujący sygnalizator, następnie ton, czułość i ostatni przycisk, który włącza lub wyłącza podświetlenie nocne. Górnym przyciskiem oprócz włączenia całego sygnalizatora reguluje się również jego głośność. Następnie jest regulacja tonu, no i regulacja czułości brania. Natomiast jeżeli chodzi o samo branie, branie od brzegu sygnalizowane jest świeceniem prawej diody i mruganiem diody lewej, natomiast do brzegu mruganiem prawej diody. Więc tym możemy rozróżnić branie od brzegu i do brzegu. Teraz mamy poręczną centralkę, która na dole jest tak wyprofilowana, że jeżeli postawimy ją na czymś płaskim, na stoliku, będzie bez problemu stać. Natomiast jeżeli chodzimy, możemy zawiesić ją. Tu jest taki klips. Zawiesimy ją czy to o kieszeń, czy to w ten sposób, czy przywiesimy do paska. Włączam odbiornik.
Świecą się wszystkie diody. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli on może współpracować z taką ilością różnych sygnalizatorów z, o różnych kolorach. Także regulacja głośności tymi dwoma przyciskami. No i kiedy będziemy mieć branie, oczywiście zasygnalizuje nam natychmiast odbiornik takim kolorem diody, w jakim kolorze jest dioda sygnalizatora. Wracając do sygnalizatora, jeszcze jedna bardzo ważna funkcja, nie zawsze spotykana w sygnalizatorach, raczej tylko w tych z najwyższej półki, alarm antykradzieżowy. Dolnym przyciskiem wystarczy wcisnąć na dwie sekundy, kiedy alarm antykradzieżowy zostaje aktywowany. I w momencie, kiedy ktoś będzie chciał nam sobie po cichu zdjąć wędkę, nawet kiedy sygnalizator jest przyciszony, natychmiast będziemy mieć alarm zarówno w sygnalizatorze, jak i w odbiorniku.